E, witam Was, moje kochane, w stroju dnia. E, tym razem e, motywem przewodnim będą ćwieki. E, zacznijmy tradycyjnie od butów. E, na stopach posiadam sandałki, sandałki zakupione ze sklepu Everything five Pounds. E, linka oczywiście zostawię Wam na dole. Takie ćwiekowane, bardzo fajne. E, kolejno wyżej mam e, shorty, e, znaczy krótkie spodenki, zakupione prawdopodobnie w Peacocksie jakiś czas temu. E, one są jeansowe. E, następnie na sobie mam e, top, taki basicowy top, e, który zakupiłam w Primarku. E, natomiast krzyż e, tutaj znajdujący się jest e, moim projektem, e, projektem D N Y. E, co Wam chciałam powiedzieć, to torebeczka. Torebeczka pochodzi z second handu, e, również ćwiekowana, bardzo fajna. Myślę, że do tej stylizacji sprawdzi się świetnie. E, następnie na sobie mam łańcuch, łańcuch kupiony w second handzie, e, i kolczyki, kolczyki krzyże zakupione ze sklepu International. E, moi kochani, tak prezentuje się mój strój dnia. E, mam nadzieję, że strój ten Wam się podoba. E, no i co, do zobaczenia. Pa, pa!